Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku nagrywam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Dobra, wstańmy. Chodźmy teraz, yy, tak. Jest już zaraz poranek. Yy, Nathan dzisiaj do pracy tak ogólnie. Więc ty się szybko szykuj, zostaniesz z mamą. No tak, dlaczego miałam sobie nie poradzić? Przecież sobie wszystko yy, razem yy, poradzimy. Dobra. Dobra, no oczywiście. Jeszcze pójdziemy potem na zakupy. Okej, dobra, to pa, pa, pa. Serio? Mm. Dobra, może jednak się przebiorę w coś innego. Może coś takiego może być. Dobra, teraz tak. Odłożę sobie teraz tak, chodź mała. Już cichutko na razie ci odłożymy smoczek. Zagrzejemy buteleczkę. Okej, super. Sprawdzamy, super. Dajemy do picia. Okej, zostawiamy teraz tak, tą butelkę weźmiemy. I tego pluszaka tutaj włożymy. Okej. A, i jeszcze telefon mamy. Jeszcze teraz kotki weźmiemy. Trzeba będzie je nakarmić, kiedy już będziesz się z nimi bawiła, jak będziesz trochę większa. Pójdziemy dzisiaj kupić wózek i nosidełko i fotelik. I takie, takie różne fajne rzeczy. Yy, więc tak, dobra, weźmy sobie kotki sobie tu idą. Teraz tak, jakby wezmę szybko, dobra, nie będzie ten poród dzisiaj. Odłożymy to. Dobra. Najpierw mama da kotkom jedzonko. I zaraz zrobi mama nam. Dobra, podwójna porcja, a tam zaszalejmy dzisiaj. I dostaną podwójnej porcji. Kotki teraz sobie pewnie pójdą na kanapę i tam sobie będą siedziały. Oglądały telewizję, jeśli tak to można ująć. A ja przygotuję sobie śniadanko. Mama zje sobie z bekonem kanapkę. A w sumie jak mi mama talerze nie potrzebowała. Okej, i szybko mama się napije herbatki. Dobra, załóżmy, że po prostu napiła się tak normalnie, a nie tak. Dobra, kotki się zostaną, telewizja też, a my szybko teraz pójdziemy wszystko kupić. Okej, teraz po zakupach po prostu pokażę wam, co one na niebie jakby kupiły. Więc tak, pierwsza rzecz to będzie taki wózek. Będzie jeszcze taki drugi. Ale to może za chwilę. Okej, teraz druga rzecz. Fotelik, może taki, taki.
I jeszcze powinno być, poczekajcie, to możemy sobie w ogóle właśnie tutaj odłożyć, żeby odłożyć tak dziecko. I tu jeszcze w łóżku powinno być nosidełko. Okej, mamy nosidełko, wózek, wózek też będzie dla tatusia też, ale dla inny, bo wiesz, tatuś lubi takie luksusowe rzeczy i w ogóle, dobra, to sobie tam zaraz pojedzie, weźmy na razie jeszcze stąd kotki i pojedźmy na górę. A to był taki krótki dzień mój i małej. Kotki sobie tu na razie usiądą w naszym łóżku. Teraz ja wyjmę <clears throat> rzeczy małej, małą tu położę. Jeśli taka historyjka wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę się z wami już w kolejnej. Pa!